Wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Przed nami święta Bożego Narodzenia, a więc czas na kolędy i pastorałki, które to w naszej kulturze znane są od bardzo dawna, a więc trzeba sięgnąć nawet do średniowiecza.
Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króla witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty, on pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króla witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, aniele grają, króla witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Gdy śliczna Panna syna kołysała z wielkim weselem, tak jemu śpiewała. Li, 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 laj. Moje dzieciąteczko, li, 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 la. Śliczne paniąteczko, li, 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 laj. Moje dzieciąteczko. Jeżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze, chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na Wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. A teraz bardzo chciałabym, żeby Państwo zaśpiewali razem ze mną pierwszą zwrotkę. Mam nadzieję, że mogę liczyć na Państwa. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a żółka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem. Dziękujemy bardzo. Jacek Skowroński, fortepian. Julia Ziembińska, przepiękna harfa. Ksenia Shaushyshvili. Dziękujemy raz jeszcze.
A po koncercie spotkaliśmy się z artystami.
Super!
Konferencja prasowa.
I właśnie bywamy tu bardzo często i jesteśmy bardzo zadowoleni z tego koncertu, że mogliśmy być, wysłuchać pięknych głosów muzyki. Tak przedświątecznie, bardzo nam miło po prostu, że mogliśmy...
Warto sobie przypomnieć, prawda, te melodie?
Tak.
Szczególnie w tym czasie. To jest chyba odpowiedni moment.
A ja to jestem pod wrażeniem tak, no, jak ten Pan Bóg cholera tutaj dał. Przepiękny głos, taka figura, no wszystko w komplecie, no naprawdę.
Właśnie czasem trudno w to uwierzyć, no, ale to jest właśnie Ksenia.
Ciekawe co z charakterem, prawda?
Ale taki głos, a to R takie normalne.
Francuskie było.
Jeszcze do tego super charakter ma dziewczyna, naprawdę. No, także to jest ideał.
Przepiękny.
Zespołem i tak zawsze...
Znaczy jesteśmy zespołem, natomiast razem też i oddzielnie między innymi występujemy.
W różnych składach.
W różnych składach, tak. Ale często dosyć spotykamy się i czasami tylko z Julą, czasem właśnie próby, tak, robimy próby.
No wiadomo, że repertuar nie tylko taki świąteczny.
Tak, Ostatnio właśnie śpiewałam koncert francuski właśnie z Jackiem i z jego zespołem. Z Julią też śpiewamy właśnie muzykę popularną, a również kolendy jak najbardziej też. Więc jest tego. No i teraz się spotkaliśmy we trójkę, co bardzo nas cieszy.
Ale taki zestaw z harfą to jest w ogóle.
No czekamy na zaproszenie.
Ale jeszcze jedno.
To jest harfa koncertowa, czyli taka, która gra powiedzmy w orkiestrze symfonicznej, ale ja właśnie ją próbuję przełamać troszeczkę stereotyp, że może grać tylko muzykę klasyczną i naprawdę gram na niej i muzykę popularną, filmową, jazzową, co tylko trzeba się odpowiednio nagłośnić, jeżeli gram w większym składzie. Do klasyki sięgam rzadziej, ale też wiadomo. Także można na niej grać różne gatunki, co nie każdemu się wydaje być takie oczywiste, ale jest to jak najbardziej możliwe, tylko trzeba ją odpowiednio nagłośnić.
Tak. Nazywam się Jacek Skowroński i jedną z ważniejszych rzeczy w moim życiu jest to, że zagrałem dzisiaj koncert z Ksenią i z Julią.
Ty, jak posmarował po prostu.
Życzymy zdrowych, wesołych świąt.
Moon River, water me a mile, I'm crossing you in style someday. Oh, dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters out to see the world, as such a lot of world to see. Where after the same rainbow's end, waiting round the bend, my huckleberry friend, Moon River and me.